Cześć, to ja Justa. Witam Was w nowym odcinku z cyklu Justa animuje. Dzisiaj zajmiemy się kolejnymi filozoficznymi tematami, bo w końcu mamy listopad. Ostatnio zastanawiałam się nad tym, czy istnieje coś takiego jak talent plastyczny. Jak już wspominałam, to jest inspiracja z forum internetowego, z jednego z materiałów właściwie o rysowaniu. A dzisiaj zacznę zastanawiać się dalej nad tym fantem. To znaczy, zrobiłam sobie taką nieoficjalną listę takiego trochę mojego narzekania, co mi się właściwie nie podoba na rysowniczych forach, na filmach niektórych rysowniczych i stronach, które zahaczają o temat malowania. Myślę, że jeśli chodzi o ten filmik, to nie będę wrzucała angielskich napisów. No, ludzie z zagranicy nie muszą się domyślać, o co chodzi. A jeśli chcecie, to możecie im powiedzieć. Czemu i nie? Dobrze. Mówiłam o temacie, który mnie zainspirował we wcześniejszym filmiku, czyli o kwestii talentu plastycznego. Ale kolejnym taką cechą charakterystyczną naszego tutaj podwórka rysowniczego jest słowo progres. Moim zdaniem niepotrzebne zaśmiecanie języka polskiego anglicyzmami. Progres oczywiście tutaj używany jako słowo postęp dotyczy tego, że ma się coraz lepszy styl. Czasami wręcz mówią, że co, jaki skill, czy lepszy. No zobaczcie widzowie, czy moje rysunki to progres? Tylko moim zdaniem progres to też termin medyczny, no wiecie. Jak wam lekarz powie, że wasza choroba ma progres, to raczej nie jest nic dobrego, prawda? Więc progres ja generalnie uważam za słowo, które na naszym tutaj rysowniczym podwórku powinno wylecieć do śmietnika. I to tak porządnie. Zwłaszcza, że można powiedzieć, zapytać się swoich widzów, no dobrze, moi drodzy, no to co lepiej albo co gorzej mi wychodzi, nad czym powinnam popracować, a niekoniecznie, że ktoś się za przeproszeniem cofa w rozwoju, że jest regres, że się nic nie nauczy od iluś tam lat nowego, bo zawsze się czegoś uczymy. No i głupie pytanie, no co, jest progres, jest progres? Głupie, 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 jeszcze raz głupie moim zdaniem. Kolejna rzecz, która mnie oczywiście oprócz zaśmiecania filmików i materiałów językiem angielskim, to troszeczkę, no, nie powiedziałabym, że dobija. Owszem, rozumiem, że te osoby mają piękny warsztat, warto się od nich uczyć, ale czy od razu trzeba, wiecie, faworyzować cudzoziemców? Naprawdę tylko obcojęzyczne kanały rysownicze mogą wam powiedzieć coś ciekawego?
Jak już jesteś Polakiem, to nic nie wiesz, to głupi jesteś już? No, takie niepotrzebne moim zdaniem faworyzowanie cudzoziemców. Kolejna kwestia. Na ilu forach widziałam na filmikach pewnych twórców, że zrób film o Olsikowej, co sądzisz o Olsikowej, jak ona rysuje według ciebie? Owszem, jestem tutaj, tu się akurat zgadzam, że nie warto pisać, co sądzisz o Olsikowej, tylko no ewentualnie co ta Olsikowa może nam ciekawego powiedzieć. Bo wtedy już jest o wiele lepiej, prawda? I ostatnia kwestia, hejt. Jestem pełna podziwu dla twórców, którzy mają fantastyczny warsztat, mogą dać Wam świetne rady. Na przykład jest pewien kanał, który jest bardzo kulturalny, a akurat tutaj pod hejt to bym go nie podpinała. No, daję tutaj wskazówki, że warto uczyć się podstaw, dużo opowiada o bryłach, dzięki którym ułatwiają nam rozpracowanie naszego tematu plastycznego. Widzimy opinię w tym stylu, co to jest za G, dalej sobie możecie dopisać, nie będę tu przeklinać, chociaż ostatnio YouTube wymyślił sobie kolejną rzecz, żeby ludziom wrzucającym filmy do serwisu troszeczkę krwi napsuć. Ustawa, owszem, bardzo szlachetna, żeby wskazywać, czy nasze filmy są tworzone z myślą o małych dzieciach lub czy nie. Według Stanów Zjednoczonych dziecko to jest do 13 roku życia. Tak przynajmniej na forach czytałam. Więc będzie trzeba oznaczać filmy, że jak są na przykład dla dzieci, to nie będzie można komentować tych filmów, nie będzie można za bardzo ich chyba promować. Więc by chcieli dobrze, bo żeby dzieciaki oczywiście nie były narażone na niektóre treści, ale żeby było jasność, mój kanał nie jest skierowany do myśli do dzieciaków poniżej 13 roku życia. Chociaż pokazanie mojej pracy dzieciakowi młodszemu raczej krzywdy mu nie zrobi. Więc sprawa jest taka, że no, niby dla dzieciaków nie powinno być to ostatnie, co mi się generalnie na YouTubie rysowniczym, na forach rysowniczych, na stronach rysowniczych, na Facebooku rysowniczym nie podoba, czyli hejt. I tu nie chodzi o to, że stwierdzenie nie podoba mi się twoja praca, popraw, zrób to, to i to, tylko właśnie takie wyzywanie, cofasz się w rozwoju, zero progresu oczywiście. Najgorsze słowo na polskim rynku rysowniczym w internecie, o. Jestem na to słowo uczulona, wolę, żebyście pisali, że moim zdaniem nie doskonali swojego warsztatu, popracuj nad tym, nie podoba mi się twój. Oczywiście, a i kolejna sprawa, kolejna taka kwestia, że nie ma czegoś takiego jak własny styl, to tylko tuszowanie braku własnych umiejętności.
Chętnie chciałabym, żebyście sami się wypowiedzieli na ten temat, ale przede wszystkim hejt. Po prostu wpisywanie często przekleństw na dany temat danego twórcy. Nie ukrywam, spotkałam się z czymś takim. Lepiej pisać, co poprawić, nawet czy nie trafia się do tego, niż coś takiego, no i brak kultury. Jeśli chodzi o mnie, to dużo mogłabym opowiadać. Myślę, że kolejne filmy takie refleksyjne będą o tym. Zadam takie pytanie, czy warto być samoukiem i co sądzę o fanartach. A fanart to bardzo ciekawa kwestia. Ja na swoim kanale nie tworzę głównie fanartów, nie robię poradników o znanych postaciach, ale miałam taki epizod w swoim życiu twórczym i fajnie mi się powspomina rysowanie fanartów, więc zachęcam gorąco. No niby mam troszeczkę takich fanowskich rzeczy na kanale, ale to jest oczywiście mały, mały epizod w związku z tym, co robię, bo głównie teraz zajmuję się własnymi postaciami i stąd na moim kanale również było już takie poruszone pytanie, czy warto tworzyć własne postacie. Wypowiadałam się dlaczego, więc gorąco też zachęcam, żebyście sobie zerknęli do tego materiału i widzimy się w kolejnym materiale. No i mam nadzieję, że YouTube nie wyrzuci mojego kanału z tytułu nowych przepisów. Więc jak? Widzimy się następnym razem. To pa!